Wymień trzy rodzaje kątów.
Rozwarty, prosty, ostry.
Oj chuj. Wydawało mi się to jakieś ciężkie, kurwa. Nie, nie wiem, takie kurwa. Ja tak w pierwszej minucie to wymyśliłem grę i miałem takie kurwa.
Słuchaj, po, pomyliłeś mnie z bandurą. Tak.
Stereotypy, co? Co robią stereotypy?
Wymień trzy kontynenty, na których Francja ma swoje <laughs> terytoria zależne.
Europa? Nie wiem.
Ja też nie wiem, ale strzelałbym trzy randomowe i bym pewnie zaliczył.
No to mogę strzelać.
A ty nie za mądry jesteś?
Wszystkie oprócz Azji? O kurwa.
No w Afryce mają kolonie.
A w Europie jakie jest zależne?
A w Australii mają?
Ale jest Australia i Oceania.
Wymień trzy miejsca, w których chciałbyś spędzić dziesięć minut.
A kino, e, tor samochodowy, tor kartingowy.
Bardzo poprawnie. Kto następny?
Na co byś poszedł do kina? Na, dysz, na dziesięć minutek?
Na dziesięć minut reklamy chyba.
Na dziesięć minut?
Na pornola.
Na Jokera.
Może być.